Dzisiejszy odcinek zaczynam od wypowiedzi europosła Lewicy, pana Roberta Biedronia, który chyba do końca nie ogarnia, czym jest inflacja.
Proszę sobie przypomnieć, jaka była inflacja, kiedy przejmowaliśmy władzę. Ona była dwucyfrowa. Dzisiaj wynosi około trzech procent. Co to oznacza? To oznacza, że spadają ceny.
Po pierwsze, inflacja przestała być dwucyfrowa jeszcze pod koniec rządów Prawa i Sprawiedliwości we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w momencie oddania władzy Donaldowi Tuskowi była na poziomie około sześciu procent. Po drugie, to, że inflacja jest mniejsza, nie oznacza wcale, że ceny są niższe. Niska inflacja oznacza, że ceny po prostu wolniej rosną.
Czy nie jest panu wstyd, że bezpieczny kredyt dwa procent wystrzelił ceny nieruchomości w kosmos, pozbawił młodych ludzi w ogóle na możliwości kupna mieszkania?
Kiedy wystrzelił, wystrzeliły ceny? Proszę przejrzeć analizy wszelkie dostępne. Zaraz po tym, jak obecna szanowna ekipa szesnastego października, zaraz po wyborach, ogłosiła informację, że zamyka ten program. siedemdziesiąt dwa tysiące osób rzuciło się na ten kredyt. On był planowany przeze mnie na pięć lat. Gdyby obowiązywał pięć lat, gdyby oni wyszli i powiedzieli, obowiązuje pięć lat, nie byłoby żadnej górki.
Z wykresu udostępnionego przez minister funduszy i polityki regionalnej Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz jasno wynika, że wzrost cen mieszkań rozpoczął się od uchwalenia przez Sejm bezpiecznego kredytu dwa procent. A teraz zapraszam Państwa na krótką lekcję matematyki na kanale Jeden z Wielu.
Wojewódzkie fundusze zwiększyły zespoły. No, przykład Rzeszowa, gdzie mieliśmy dość długą kolejkę, zespół a z czterdziestu osób rozliczających faktury i te do, dotacje zwiększył się do sześćdziesięciu, a więc o jedną trzecią.
Ekonomistka oraz ministra klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska popełniła pewien błąd. Najpierw obliczamy różnicę, a więc sześćdziesiąt minus czterdzieści równa się dwadzieścia. Następnie dzielimy to przez liczbę początkową, a więc dwadzieścia dzielimy przez czterdzieści i wychodzi nam pięć dziesiątych. Mnożymy to razy sto i wychodzi nam pięćdziesiąt procent. Zespół zwiększył się więc o pięćdziesiąt procent lub o jedną drugą.
Uważa pan, że Karol Nawrocki nie został prezydentem? Takim pańskim zdaniem, panie prezydencie?
Proszę pana, dla mnie nie jest prezydentem, bo ja jak, dopóki nie sprawdzimy, to nie jest prezydentem.
Nie chce pan brać...
Po pierwsze, ale nie będę, żeby było jasne. On mi przeszkadzał maksymalnie. Wtedy, kiedy ja rzeczywiście walczyłem o Polskę. Robił, demonst- robił demonstrację pod moim prywatnym domem, żo- żonie nerwy szarpał.
W jaki sposób?
W związku z tym przeszkadzał mi maksymalnie. Ja mu nie będę przeszkadzał, jeśli będzie szedł w właściwym kierunku.
Problem polega na tym, że prezydent Karol Nawrocki urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, a więc w momencie, kiedy Lech Wałęsa objął funkcję prezydenta Polski, pan Karol Nawrocki miał zaledwie siedem lat.
Jakiego kraju to jest flaga?
Norwegia? Szwecja? Dania? Nie.
Podpowiem, że tam jest dużo wulkanów i stolica to Reykjavik.
No bo pan mówi o Finlandii, tak?
Poseł Szejna do lipca tego roku był wiceministrem spraw zagranicznych. To niewiarygodne, że człowiek, który pełnił taką funkcję, nie dość, że nie rozpoznał flagi Islandii, to jeszcze nie wiedział, stolicą jakiego państwa jest Reykjavik.
Były premier Mateusz Morawiecki mówi, że sprawa jest prosta. Premier Tusk powinien obniżyć V A T na żywność do zera procent. Wtedy tak naprawdę nie będzie sprawiedliwa czy prawidłowa sentencja mówisz Tusk, myślisz drożyzna. Dlaczego rząd nie zrobi tej, nie podejmie takiej decyzji?
A dlaczego marsza-, a dlaczego premier Morawiecki, jak były wysokie ceny, a przypominam, że były bardzo wysokie ceny i bardzo wielka inflacja, nie robił czegoś takiego? No i trzeba, bierze się odpowiedzialność za całą gospodarkę, trzeba robić wszystko, żeby ceny były jak najniższe.
Pani Małgorzata zapomniała chyba, że rząd Mateusza Morawieckiego wprowadził zerowy V A T na żywność w ramach tarczy antyinflacyjnej na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Poseł PiS Marcin Warchoł na Platformie X. Wiedzieliście, że w uśmiechniętej Polsce nie wybudujecie domu dalej niż półtora kilometra od szkoły, nawet jeśli nie macie dzieci? No to już wiecie. Internauci dodali do tej wypowiedzi informację kontekstową. Marcin Warchoł mówi o prawie wprowadzonym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ustawą rządu Zjednoczonej Prawicy. Autor wpisu był wówczas członkiem koalicji rządzącej, sekretarzem stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości oraz głosował za tą ustawą. Internauci podobnie zareagowali na tweet posła Ryszarda Petru, który napisał: Najlepszym sposobem na wyeliminowanie nocnych wyścigów po Warszawie byłoby wybudowanie torów do driftu, spotów i amatorskich rajdów. Kierowcy muszą mieć miejsce, gdzie mogą się ścigać. W okolicach Warszawy znajdują się cztery tory wyścigowe dla samochodów. Budowa takich torów nie ma wpływu na bezpieczeństwo na drogach. Oczywiście nie mogę pominąć tweeta pana Roberta Biedronia, który w sposób skandaliczny skomentował zdjęcie prezydentów Karola Nawrockiego i Donalda Trumpa podczas przelotu myśliwców F szesnaście oddających hołd tragicznie zmarłemu polskiemu pilotowi. Sean Patrol na posterunku. Wpis ostatecznie został usunięty. Powracamy do ministra Budy, który w przytoczonym wcześniej wywiadzie w Radio Z powiedział jeszcze jedną rzecz, licząc chyba na słabą pamięć swoich wyborców lub ma ich po prostu za idiotów.
Zabiegając o głosy rolników w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku PiS zapewniał, że nie będzie powrotu do piątki Kaczyńskiego dla zwierząt. Czy głosowanie nad zakazem hodowli zwierząt na futra, gdzie większa część klubu PiS, łącznie z prezesem Kaczyńskim, głosowała za, Nie jest złamaniem słowa danego rolnikom.
Piątka dla zwierząt, ja przypomnę, nie zawierała tego rodzaju rozwiązań, tego nie dotyczyła, można powiedzieć. I tak jak mówię, to nie jest projekt Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj to był projekt, który został przeprowadzony przez środowisko jakieś społeczne, popierany przez wszystkie kluby, w całości, w całości przez P S L popierane, przez Platformę.
No to była poprawka złożona, z tego co, pam- co pamiętam, przez posłankę Koalicji Obywatelskiej z Zielonych, panią Małgorzatę Tracz, z tego co pamiętam.
No właśnie. No właśnie, no to ciężko mówić, że to był nasz projekt.
Jeśli mi pamięć...
W internecie nic nie ginie, więc przytoczę wam teraz dwa tweety z oficjalnego konta Prawa i Sprawiedliwości na platformie X. Piątka dla zwierząt to w pierwszym punkcie humanitarne traktowanie. W drugim tweetie zostało wyjaśnione, co oznacza te humanitarne traktowanie. Zakaz hodowli zwierząt futerkowych. A wiecie, kto jeszcze ma swoich wyborców za idiotów? Premier Donald Tusk, który w taki sposób tłumaczył się ze swoich niespełnionych obietnic.
Dostałem trzydzieści, niecałe trzydzieści jeden procent głosów. Mniej niż jedną trzecią. Mówię o zwycięstwie piętnastego października, ale ja dostałem trzydzieści jeden procent, znaczy ja, moja partia, trzydzieści jeden procent. Więc zrobiłem jedną trzecią z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek. Chyba uczciwy.
I jak dokładnie mamy to rozumieć? Donald Tusk zrealizowałby wszystkie sto konkretów dopiero wtedy, kiedy zdobyłby poparcie na poziomie stu procent w wyborach do Sejmu. Z tego co pamiętam, to w kampanii wyborczej nie było o tym mowy. Poza tym premier Tusk w czasie swojego expose zapewniał, że konkrety zostaną zrealizowane.
Cała Polska zna te konkrety. Polska nas będzie z tego rozliczała. Nie boję się tego. W imieniu całego przyszłego rządu mogę wam powiedzieć, nie obawiamy się żadnej z tych obietnic. Zostaną zrealizowane.
Premier Tusk w sumie zasugerował, że to przez koalicjantów program wyborczy Koalicji Obywatelskiej nie może zostać zrealizowany. No cóż, minister nadzoru nad wdrażaniem polityki rządu, pan Maciej Berek, jest trochę innego zdania.
Gdyby nie koalicjanci, byłoby sto konkretów, tak czy nie?
Nie, to nie, nie, nie.
Nie, dziękuję.
Wychodzi więc na to, że Donald Tusk ponownie oszukał swoich wyborców i wydaje się, że tylko oni są tym faktem zaskoczeni.
Tacy ludzie, tacy zbrodniarze nie mogą być honorowani na równi z prawdziwymi polskimi bohaterami, którzy walczyli o wolność, a nie mordowali cywili. Generał Nil, generał Fieldorf to są bohaterowie. Nie jest nim ani Ogień, ani Bury, ani Tomasz Jura, pseudonim Tom.
Problem polega na tym, że bohaterowie, o których wspomniała pani Anna, to jedna i ta sama osoba, czyli generał brygady Polskich Sił Zbrojnych August Emil Fieldorf, pseudonim Nil. Pani Anna popełniła jeszcze inną wypowiedź, tym razem na T V N dwadzieścia cztery, i w taki sposób określiła ofiary ludobójstwa na Wołyniu.
Jeżeli to jest dla pana rodzaj transakcji, żeby bardziej starymi trupami handlować za mniej, za no, takie bardziej świeże, to po prostu jest to obrzydliwe, naprawdę.
No, polityka międzynarodowa polega na osiąganiu skuteczności.
Milczenie w przypadku pani Anny nie jest złotem, lecz szansą, ale tyczy się to również wielu innych polityków, wśród których jest między innymi poseł PiS Edward Siarka.
Jesteście grupą przestępczą. Donald Tusk pójdzie siedzieć, zobaczycie. Może nie aż tak daleko, ale...
Panie pośle, chwileczkę, chwileczkę, panie pośle. Panie pośle, chwileczkę, ja doliczę panu czas. Czy pan poseł Siarka wie, że zostało to nagrane? Czy pan poseł Siarka zdaje sobie sprawę ze słów, które właśnie wykrzyczał? Przepraszam, panie pośle. Ale ja panu doliczę czas, proszę się nie bać. Panie pośle, czy chce pan przeprosić, czy pan się wycofa z tej wypowiedzi?
Drodzy Państwo, słowa to są słowa. Czasami padają słowa zbyt daleko idące. Pan poseł powiedział słowo przepraszam, ale te słowa miały swoje podstawy w działaniach i czynach, które dotykają konkretnych ludzi.
Poseł Ziobro też się nie popisał, ponieważ nieważne, jakie ktoś ma emocje w danym momencie, jakie ma poglądy na daną sprawę i tak dalej. Po prostu takich rzeczy się nie mówi, bo jeszcze komuś jakiś durny pomysł wpadnie do głowy.
Czy wy musicie brać te kilometrówki, które budzą tyle, tyle emocji?
W bardzo wielu zakładach pracy zwracane są pieniądze za, za podróż, którą się odbywa do pracy i, i z powrotem.
Ale wie pani, że w tych zakładach pracy trzeba wpisać datę, odległość, cel podróży. To jest szczegółowo rozliczane.
Mhm.
Wy nic nie musicie wpisywać.
A chciałby pan, żeby poseł polski e, musiał wpisywać bardzo dokładnie wszystkie swoje wyjazdy każdego dnia?
A dlaczego nie? Skoro, skoro ciemny lud to robi, to dlaczego jaśnie pan poseł nie może?
Mm, bo polityka to też spotkania, które czasami muszą się odbywać w pewien zakulisowy sposób.
Słuchając tych durnych argumentów posłanki Muchy, jeszcze bardziej jestem za tym, żeby posłowie, senatorowie dostali sporą podwyżkę wynagrodzenia, ale w zamian za to odbieramy im kilometrówki i inne tego typu dopłaty dla parlamentarzystów. Na koniec zostawię Was z wypowiedzią europosła Koalicji Obywatelskiej Michała Szczerby, który bardzo dobrze został wyjaśniony przez redaktor Beatę Lubecką.
Przepraszam, że to powiem, ale też bardzo uważam, że sprawą absolutnie ważną było podniesienie zasiłku pogrzebowego. To, że państwo polskie cztery tysiące, ja jestem z Warszawy, wiem, ile kosztuje organizacja pogrzebu.
Trochę to trwało.
Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, to było po prostu coś skrajnego, że ludzie ustawiali się, seniorki, seniorzy, chowając swojego, żegnając swojego małżonka, czy współmałżonka.
A kto obniżył? A kto obniżył?
Nie, to przez osiem lat PiS tego nie ruszył. Dopiero Donald Tusk powiedział, że nie może być tak, że polski senior, polska seniorka będzie zadłużała się na chwilówkach po to, żeby pochować godnie swojego współmałżonka.
Ale wydaje mi się, że obniżyła to Platforma Obywatelska ze swoich rządów, ale jeśli tak nie było, to proszę mnie poprawić. No to tylko jeszcze dodam, że zasiłek pogrzebowy został zmniejszony od dwa tysiące jedenastego roku do czterech tysięcy złotych. Kiedy rządziła?
Z jakiej kwoty?
No, kiedy rządziła z obecnych, wtedy to było, była kwota sześć tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu pięciu złotych siedemdziesięciu groszy. No właśnie, no, no.
No to powiem szczerze, to jeżeli to jest prawda, a, a, a pani redaktor oczywiście zawsze mówi prawdę, to był absolutny błąd.
No jak to, no, no.
Natomiast PiS, hańbą PiSu było to, że przez osiem lat
A hańbą nie było obniżenie tego do czterech tysięcy?
nie, hańbą było dużo rzeczy ze rządów PiSu.
Na tym dzisiaj zakończę i zachęcam Was do merytorycznej dyskusji w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.